Zakaz banderowskich symboli w Polsce. Ukraina grozi odwetem. Czy pamięć o Wołyniu zostanie zakrzyczana przez apologetów ludobójstwa? Prezydent Karol Nawrocki skierował do Sejmu projekt ustawy zakazującej propagowania symboli OUN-UPA, formacji odpowiedzialnych za rzeź 100 tysięcy Polaków na Wołyniu i w Galicji. Ustawa doprecyzowuje przepisy o zbrodniach ludobójstwa i penalizuje ich negowanie. To nie gest polityczny, to hołd dla ofiar, które zginęły w męczarniach od siekier, wideł i noży. Polska nie może milczeć, gdy Kijów gloryfikuje katów jako bohaterów narodowych. Ukraińscy historycy reagują wściekłością. Zinczenko nazywa projekt idiotyzmem, grożąc kryminalizacją Armii Krajowej i batalionów chłopskich. Ambasada Ukrainy ostrzega przed działaniami lustrzanymi, a Wiatrowycz broni UPA jak świętości. To nie spór o interpretację, to próba wybielenia ludobójstwa i relatywizowania zbrodni. Polska wsparła Ukrainę miliardami i sercem, w zamian dostaje plucie na groby. Czas na prawdę, nie dyplomatyczne kłamstwa. Udostepnij ten materiał, subskrybuj kanał. Niech echo Wołynia wstrząśnie światem. Bóg z Polską, Polska z Bogiem.